Witam was, ja jestem Arkus, oto drugi odcinek z Zagrajmy w Wiedźmin 2 Zabójcy Królów, edycja rozszerzona. Chyba po prostu będę mówił Wiedźmina drugiego. W ostatnim odcinku były dwa cięcia, za które przepraszam. Ależ jakoś tego nie mogłem się pozbyć. Dobra. Co my mamy zrobić? Tu mi pokazuje, że są przeciwnicy jeszcze jacyś. Tak. I to oni tu stoją tylko po to, żeby uświadomić mi to, że ja tu mam iść. Bardzo fajne, bardzo fajne i przydatne. No i dobrze, mam znak. Wow. Nie ten znak się postawić, ale dobra. Też się przydał. Tap Queena poproszę, bo on mi jeszcze nie trafia, ale no zawsze to jest hit mniej. O właśnie, tak jak tutaj dostałem. I znowu jakiś łucznik, więc od razu znowu kolejny Queen i wchodzimy do góry. Czy on strzelił w ścianę? Ależ rycerze lawaletów są wyszkoleni. Dobra, gdzie ja mam iść? A, dobra, już widzę. Podskoczyć tutaj i wchodzimy do góry. Wejdź. Dziękuję, Geralcie. No i dobrze, teraz już będzie bez przerywania. A dlaczego nie mogłem tego połączyć, możecie się zapytać. Ponieważ te filmy nie są konwertowane, one są już od razu zapakowane, a nie mam żadnego programu, który umożliwiłby mi to wysłanie tego w takiej jakości, jaka jest teraz, który by tego materiału nie naruszył jakoś na swój sposób. No dobrze, znaleźliśmy się tutaj już koło króla. My pójdziemy naprzód, nie będziemy na nich czekać. I żołnierze lawaletów wyglądają jakby to byli jacyś chłopi z hełmami, którzy dostali pierwszy raz miecz do ręki. <laughs>
Rozwalić to już! Topornicy! Porąbać na szczapy!
Porąbać, świetne. No tak się bramy forsuje. Dość długo nie wytrzymała. Widzimy jakiegoś busika. Blokowanie celu. Aha, dobra, to już... Oh shit. Dobra, nie. Ja mam... Pierwsze Queen. Dobra, Zabelkę znowu Queen. I musimy pierw im pomóc. Myślę, że jak im pomożemy, to będzie dużo lepiej.
Oh shit, dostałem damage. To dużo damage'a. Masakra, ta walka nie jest taka prosta. Na normalu może wam się wydaje, że to jest normal, ale dla mnie to i tak będzie całkiem ciężkie. Jak widzicie, opłacało się, ponieważ tutaj nasz przyjaciel teraz nic nie może zrobić. A jest ładnie opancerzony. No dobrze, oberwaliśmy trochę. Co nie zmienia faktu, że jeżeli powinien się skończyć kombat, tak, to powinno się to życie całkiem szybko zregenerować. Fajnie wygląda ten Geralt. Wow, coś tu mam. Podnieś, oreny. Weź wszystko. Ej, ja się nie spodziewałem, że oni wyrzucają coś, to tu też coś leżało. Shit. Tak? Podnieś, oreny. No niby niewiele, więc w sumie nie wiem, czy warto było zbierać. Więc wiele też nie straciłem, ale no to jest rzecz, którą się nie spodziewałem, że jest. No dobra, to zbieramy. Żelazny pierścień. O, ten jak dużo miał. Ulepszenie zbroi. Sukno, oreny, pierścienie i wszystkie inne. No i krótki tutorial, jak się ulepsza zbroję. Ale to się nauczyłem, że trzeba wykorzystywać na bieżąco, ponieważ jest ich tak dużo, że nie ma co z tym czekać. O, kusznicy. No jest, nasz główny przeciwnik.
Odstąpcie, bo wystrzelamy was jak wściekłe psy! Arian Lavalette. Nie będzie łatwo. Poddaj się, Arian! Potraktuję cię honorowo!
<laughs> Tak.
Chędosz się, królu!
Młody, agresywny to.
Zasypać ich strzałami! Dalej, chłopy! Za Temerię!
Mają dobre osłony.
Właśnie. Nie wiem, chyba lepiej strzelać z wieży niż do
Co proponujesz?
Spróbuję się tam dostać.
wieży.
Jeśli łucznicy zapewnią wsparcie, powinienem dać radę.
To syn Luizy i starego barona, dziedzic tych ziem.
No dobra.
Jest porywczy i dobry w mieczu. Uważaj.
Kto jest dobry, to jest dobry.
Przemówię mu do rozumu.
Dobra, o, nowy poziom.
Osłaniać Wiedźmina!
Gdzie mogę dodać tego umiejętności? Pod C, V, C. Mam punkcik i rozdamy go. Regeneracja wigoru, żywotność, możliwość rzucania sztyletami. Wiecie co? Weźmiemy żywotność, ponieważ tutaj zaraz będziemy mieli plus 50. Później wrócimy do wigoru i dodamy parowanie. To jest świetne. Dobrze. A więc idźmy tutaj. Czy mam iść bezpośrednio? Oh shit, au. Porozmawiaj z Arianem Lavalette. Czy mam iść tą stroną? Chyba nie. Wiecie? Mi się zdaje, że ja muszę zejść tutaj. Zejdź. Ale nie jestem pewien tego na 100%.
Zobaczmy. No, nie powiecie, że nie wydaje wam się, że tu jest jakby przejście. Zobaczmy, czy mi się pojawia coś do przejścia. Nie, nie pojawia mi się nic do przejścia, no niestety. Czyli spróbujmy to sforsować. Jeżeli nie tak, to tak. Spacja, spacja, spacja. Tak, dokładnie tak miałem zrobić. Queen jeszcze trzyma, świetnie, a już się skończył. Lepiej zarzućmy go na zapas. Ten się chyba sam zabił. Pięknie. Czy on padł? Nie, już tak. Kurde, dużo ich tu. Myślałem, że za ściankę rzucamy Queena i wow, nadchodzą kolejni. Dobra. Trochę mnie oklepali jednak. Niby tacy słabi, ale jak już przychodzi walczyć z nimi samymi, sam na sam, <laughs> znaczy sam na sam, raczej 6 na 1, <laughs> to jednak coś mi robią. Dobra, zbieramy wszystko. Dobrze, no, podnieś to, nie machaj mieczem, tylko to podnieś. Dziękuję bardzo. Już zarzucamy Queena. I dobijamy. Czy to już będzie góra wieży? Chyba nie. A raczej jeszcze nie. Dobra, weź mi to. Weź mi to. Widzę. Żelazny pierścień. Pozbieramy tutaj tych fantów na początku. A zawsze będzie łatwiej. Dobrze, sprawdźmy, czy mi działa ten mój naszyjnik. A nie, to jest Queen. Pod Z był naszyjnik? Pod Z był naszyjnik, dobra. Czyli w sumie jesteśmy już na samej górze. Powiem wam. Niedobrze. Dużo ich tu. Dobra, wejdziemy. Pewnie to się nie skończy dla mnie dobrze, zważając na to, że nie mam tych.
Sławny Geralt z Rivii. Nisko upadłeś, Wiedźminie. Ponoć jesteś jednym z najlepszych szermierzy północy.
Nie mam punktów do rozdania.
Przekonajmy się.
Poddaj się i ocal żołnierzy. Spróbujemy być mili w tej grze, wiecie?
Wystarczy tej rzezi. Poddaj się, a Foltest potraktuje cię honorowo.
A kto mi zagwarantuje, że nie wyrżnie wszystkich?
Nikt.
Foltest zhańbił moją matkę i do tego paktuje z Nilfgaardczykami.
Król ma całą armię, a ty kilku dzielnych ludzi i swój honor. Wybieraj.
Słyszeliście, chłopcy? Król wysłał do nas Wiedźmina. Chce, żebyśmy się poddali, żebyśmy zapomnieli, czym jest honor i duma.
No dokładnie.
Hańba lub wiedźmiński miecz. Chcecie tak żyć? Chcecie zgiąć karki przed Foltestem?
No to zegniecie karki przede mną.
Nigdy! Słyszałeś, Wiedźminie? Nie chcą.
Złóż broń, wasz wybór, załatwmy to między nami. Czy chcemy się bić z nimi wszystkimi? Zważając na moje możliwości, spróbujemy się bić z nim samym.
Załatwmy to. Między nami.
Niech tak będzie. Cofnąć się!
No, o to chodzi. <laughs> Ty bym przegrał.
Niańka opowiadała mi historię o tobie. Najbardziej lubiłem tę o Renfri i jej zbójach. Zawsze chciałem się z tobą zmierzyć.
Twoje marzenia właśnie się spełniły. Kończmy to.
Dobrze, że dał mi
Stać! Jest mój!
taką ugodę, że sobie... O właśnie, ty masz tarczę. Nie Queen. Jeden. No wejdź w to. O Jezus, jakie to wytrzymałe. Ale dobra, klepiemy go póki można. Dobra. O, shit, zdjął mi całego tego. Całego Queena za jednym razem. Wiecie co, nie, Yrden jest lepszy. Czy szybkie ataki... Wow! On z tego wyszedł po sekundzie. Dobra, pięknie. Czyli blokowanie... Wow, shit. Blokowanie też się opłaca. Weźmy Yrden, zarzućmy go na ziemię. Niech sobie w to wejdzie. Dobra, teraz się udało. Wcześniej musiało coś... Coś mu się nie udać. Wow, pięknie. Dobra, zblokujemy jego cios. I do tyłu. Weźmy Igni. Albo nie. Aro. Dobra. I walka się skończyła. Ouu! Trochę mu już wbił miecz. No! <laughs> Jacy zdziwieni. Poddacie się, czy się będziecie bili? Poddacie się. Tak pewnie zginiecie. Gdyby to ode mnie zależało, to bym was oszczędził. A no niestety, Foltest was wyrżnie pewnie.
Dziedzic jednego z najstarszych temerskich rodów zginął z rąk zabójcy potworów. Znak czasów.
Żałujesz Ariana?
Nie. Był przedstawicielem ginącego gatunku i zdrajcą.
<laughs> Ginący gatunek.
Mów dalej.
Mów dalej, co się stało ze smokiem?
Przy okazji, co ze smokiem?
Rozwalił pół zamku, wybił kupę wojska i odfrunął.
Oh. Nie trudno.
Dokąd?
Wiadomo tylko, że w stronę Aedirn.
Ta, o mało nas nie pozabijał.
No. Czyli wkręciła się tu jeszcze jedna retrospekcja. Walka ze smokiem jest fajna. Dzień szturmu, południe. Czyli już kilka godzin tutaj się bijemy w tym zamku.
Arian Lavalette poddał zamek! Otwieraj, kmiocie!
I co? Żyje?
Otwierać! Na kolana, to może okażę wam łaskę!
No i utknęliśmy.
Na to wygląda. Ja nic tutaj nie poradzę. A tymczasem główne siły przeprawiają się do miasta.
Jak ona się nazywała? Kurde.
Wracamy do namiotu. W obozie jest teraz pusto i przyjemnie, a ja mam już dość.
O, Geralt jest świetny.
Aha, królewskie oddziały specjalne.
Co z baronem?
No.
Musiałeś go zabić?
<laughs> O. Ciekawe. <laughs> Musiałeś go zabić. No, czyli nasi się przydarli i otworzyli nam bramę. A, jest!
Czasami nie ma innego wyjścia.
Roche.
Panie,
Panie.
Vernon Roche. Raport, Roche.
w mieście trwają walki. Duża część naszych wojsk pokonała rzekę na łodziach rybackich i przedarła się do środka. Palą, gwałcą i rabują. Lawaletowie bronią się wciąż w dzielnicy świątynnej.
No.
Co z baronową?
Wzięta żywcem i bezpieczna.
Nie uszkodziliście jej, mam nadzieję.
O Jezu.
Wedle rozkazu. Nic jej nie jest. Piękna jak zawsze. Nie było przy niej dzieci.
Ale wiecie, gdzie są?
W klasztorze, ale wciąż nie mamy dobrego rozpoznania terenu.
Wow, myślałem, że przejdę pierwsze trzy odcinki. Oj, coś jest nie tak.
Przez most!
O, leci nasz przyjaciel.
Chronić króla!
O, ale słodziaśny. <laughs> To tyle.
Kryć się! Smok pod kurdycję!
Wow. Dobra.
Chronić króla! Pod kurdycję!
Queen.
Oddałbym dwa palce za kuszę wałową!
Queen i jedziemy.
A jednak smok!
<laughs>
Nie wierzę, prawdziwy smok!
Prawdziwy smok.
Merigold, załatw go! A nie się zachwycaj!
Dobra.
To nie takie proste!
Spróbujemy przejść.
Bydle spali mi armię!
I od razu tutaj się rzucimy na nich.
Czymś takim!
Uciekać!
<laughs>
Kryć się!
Zawodowiec chędożony!
Smok pod kurdycję!
Musimy się przebić do miasta!
Jak walczyć z tym czymś takim uciekać?
To prawda, ale wiedźmini nie polują na smoki?
Prawda.
Ten smok chyba o tym nie słyszał.
Co mam zrobić?
Brama!
Skoczyć na niego z mieczem?
Dostali się pod bramę!
Nie mam pojęcia.
Na świętokradcy!
To ty jesteś ekspertem od potworów.
Dobra. Co oni myślą, że ja skoczę na niego i go zabiję? Ależ to ci żołnierze w zbrojach są wytrzymali.
Do wieży!
Dobra, próba ognia.
Cofnijcie się! Otworzę bramę!
A, jest. Marigold ona się.
Szybko!
Tak, Triss Merigold. W ogóle teraz ich imiona i nazwiska się zaczęły pojawiać. Fajnie.
Szybko!
Wow, czy może idź Geralt, a nie stój i się patrz.
Ja się teleportuję, ale was nie zdołam przenieść.
O Jezus.
Triss!
Świetne, świetne. No biegnij.
Most płonie! Szybko tędy!
Biegnij. Posuń się. O jest, idź, może zatrzymajmy się na kawkę. O, jest problem. Czy już tu w sumie nie przejdziemy? Co ten smok broni ich? Z balisty strzelają, bardzo dobrze. Czyli w sumie biec. No. Nie lubię tych czarnych ekranów. To mogłoby się już ładować szybciej. A, znowu z powrotem do retrospektu.
Chędożony smok.
Znaczy do
Mogliśmy przez niego przegrać.
Odgłosy bitwy powinny go przepłoszyć.
opowiadania.
Mniejsza o smoka.
Opowieści, o.
Czekam na koniec tej opowieści.
No, dokładnie opowieści.
Od zawalonego mostu prawie cały czas byłeś przy mnie.
Rozdzieliliśmy się przy świątyni.
Prawie.
O.
Opowiedz, jak dostałeś się na świątynny dziedziniec.
Nie podoba mu się coś. Dociekliwy, no ale jak to agent. Dzień szturmu po południu. Tu jest jakoś spokojnie. Ładniejsza lokacja, zdecydowanie jaśniejsza.
Ha! A gadali, że pod mury nie podejdziemy. Pół dnia i miasto zdobyte.
Meldować.
Walki o zamek trwają. Grupa rebeliantów zabarykadowała się w świątyni.
Co z moimi dziećmi?
Pewnie też w środku. Fen przycisnął jednego z kapłanów, który wspomniał coś o jakimś przejściu pod murami.
Taran nie podejdzie. Chyba że za tydzień.
Próbować siekierami?
Trochę to zajmie, ale co robić? A ten kapłan, co z nim?
Zemdlał, zanim się rozkręciłem.
O.
Jest pod strażą, na dole.
Robota czeka, kapitanie.
Tak jest. Silas, zajmij się tymi drzwiami. Idziemy, Fen.
Wiedźminie, zadanie specjalne na miarę twoich umiejętności.
Wasza wysokość?
Vernon ma dar przekonywania, ale bywa porywczy. Spróbuj na własną rękę poszukać innej drogi. Jak ci się uda, cała Wyzima będzie ci zazdrościć.
<laughs> Dobra.
Może.
Żołnierze Lawaletów nic nie zrobią dzieciom baronowej.
Uspokoję się dopiero, gdy je zobaczę. Musimy działać szybko. Buntownicy są w potrzasku. Jeszcze im do łbów przyjdzie wykorzystać je jako zakładników.
No, nigdy nie wiadomo.
Może Roche wyciągnie coś od tego kapłana. To duże miasto, potrzebuje wskazówki.
Liczę na niego, ale czas nagli. Rozejrzyj się po okolicy. To może być tunel albo jakiś przekop.
Mhm.
Mogli założyć tam pułapki. Jesteś znacznie lepszy od reszty moich ludzi.
No rozumiem, dobra.
Ruszam.
Bywaj.
Liczę na ciebie. Co z tymi toporami?
Idziemy szukać.
Ruszcie życie!
O, pamiętam to miasto, dobra. Kurde, Z. Powinno być pod Q. Dlaczego chciałbym to mieć pod Q? Bo w Larze było pod Q taki sam system. Co, już nie mogę tego klikać Z? Dobra, mogę. Nie mogę tak często jak tam. <laughs> Kurde. To pod Q mam znaki, pod E mam jakiś syf, ta Z jest niefajne. A X-em coś mam? Zaraz się pozmienia sterowanie. Dobra, kura. Mogę z nią porozmawiać? O, shit, mogę ją zabić. Jeszcze to muzyka walki się włączyła, <laughs> masakra. Dobra. Idziemy, idziemy.
Wypuścicie nas, panie żołnierzu.
Morda w kubeł!
<laughs> Panie żołnierzu.
My niewinni! Król zadecyduje co.
Dobra, wow.
Bogowie pomocy!
Uuu.
Co jej zrobiliście?
Nie fajnie.
Morda!
Pomocy!
Teraz wszyscy zapłacicie podatek na rzecz wojska.
Ej, ej, ej!
Srebro i złoto na stół, a mordy w kubeł!
Wejdź mi tam.
To są bezbronni ludzie.
Idź stąd i nie mieszaj się.
O, to mi się podoba. Wyjdźcie natychmiast. Smok może wrócić. Jakimi będziemy? Mieliśmy być mili. Ale to nie znaczy, że nie może... Bądźmy mili, wyjdźcie.
Natychmiast wyjdźcie.
A, czyli to jest wykorzystywanie tego.
Macie rację, panie. Wychodzimy.
No.
Panie, dziękujemy ci. Dziękujemy.
Bądźcie ostrożni. Następnym razem możecie mieć mniej szczęścia.
Nie będziemy pytać o zapas, o
Ukryjcie się gdzieś.
Muszę znaleźć moją żonę.
zapłatę.
Widziałem, jak pędzili ją razem z innymi, jak bydło.
Powodzenia.
Uuu, czy to nie była ta, która wybiegła pierwsza? Mogłoby być niefajnie dla nich, dobra. Sprawdźmy tutaj, czy tu coś jest. Tak, jest szafeczka. Przeszukujemy. Oreny, skóra. Weź wszystko. Idziemy dalej. Dobra, tu mamy jakiś kwiatek od razu. Zbierzemy, zbierzemy. Wszystkie kwiatki do mnie, dużo kwiatków. Tu można wejść. Otwórz. Drzwi zamknięte, dobra. To idziemy dalej. Kurde, znowu Q wcisnąłem.
Ogień oczyści wasze brudne dusze.
I po kolei.
Po kolei domki przeszukujemy.
Prędzej! Nie mamy całego dnia!
Coś jak w Gothicu. Tu możemy przejść dwukrotnie. Oh shit. Gdzie coś jest? Tu coś jest. Weź wszystko. Drzwi zamknięte, to wychodzimy i lecimy niewiele tutaj.
Żwawiej przy tym drewnie!
Drzwi zamknięte, kurde, wszystko pozamykane.
Prędzej! Nie mamy całego dnia!
Rozmawiaj.
Nie pałętaj się tu!
Zostawcie ich. To niewinni ludzie.
To nie są ludzie! To jest pomiot lawaletów! Chwast, który będzie się plenił, dopóki nie wyrwie się go z korzeniami! Tak, żeby się więcej nie odrodził!
O Jezu.
Zdrada roznosi się jak zaraza, dlatego nikt nie wyjdzie stąd żywy! A ty się w to nie mieszaj!
O.
Nie będę stał i patrzył, jak mordujecie bezbronnych.
I co zrobisz?
Zabiję cię.
O.
Mam świadków, że nie chciałem twojej krwi!
Czyli... No sam teraz... Ty nie chciałeś mojej krwi? To ty zacząłeś bić bezbronnych.
Wygrałeś! Oszczędź!
No nie zabiję go. Będę miły.
Wypuść ludzi. Już.
Odblokować drzwi. Złożę raport komu trzeba.
To składaj.
<laughs> Złożę raport komu trzeba. Obrońcy króla, no idź.
Spróbujcie coś spalić, dotknijcie jakiejś kobiety, a sam król dowie się o wszystkim.
Och. Podoba mi się postawa Wiedźmina. Dobrze, otwórzmy. Co ty? Tego się bronili? Nie, oni muszą być w pomieszczeniu obok. Dobra, weźmiemy. Jeszcze rzućmy znakiem i wychodzimy. Jak widzimy, tutaj nic nie ma. Oni muszą siedzieć w tym domku. Ale ich tu było.
Zostawcie nas w spokoju!
Jesteście wolni.
Dzięki ci, panie!
Ukryjcie się gdzieś, tu nie jest bezpiecznie.
Tylko gdzie?
To już wasze zmartwienie. Przesuń się. Nie pobieram zapłat, ale świtruję w domku. Przepraszam, przepraszam.
I co teraz?
Przejście dla Wiedźmina. I co teraz? Drzwi zamknięte. W sumie dobrze, że tyle zamkniętego jest. Wciśnijmy ten medalik, bo tu widzę sporo jest zielska, które wypadałoby zebrać. Dobra. Co jeszcze? Tutaj zobaczmy, czy to jest otwarte. O, otwarte. To wchodzimy. Ktoś tu siedzi? Nie, nie widzę. Dobra, zbieramy, zbieramy. O, tu jest fajnie do zbierania. Wow, no tu dość sporo się obłowiliśmy, ale wychodzimy szybciutko. Dobrze, sprawdźmy.
Zobaczmy. Kurde, znowu nie to wcisnąłem. To są grzybki jakieś, dobra, czyli grzybki też można zbierać. Te drzwi są otwarte, ponieważ się świecą. Więc wchodzimy do środka i zbieramy. Zbieramy, zbieramy. To tyle w sumie. Szybciutko w tej we w te. Czy tu możemy wejść? Mam nadzieję, że nie. O kurde, możemy. Dobra, nie zostawię ani skrawka miasta wolnego. Wszystko moje.
Wycofać się!
Tutaj jakaś szafka. A ci się biją.
Skąd te sukinsyny? Sprawdzaliśmy tę dzielnicę. Ty mendo!
Dobra, wyjdź, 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 bo tu komuś trzeba pomóc. Z kim wy się... O Jezus! Dobra. Teraz zauważyłem, że to są przeciwnicy.
Nie ustępować ani na krok! Nie ustępować ani na krok!
No nie. Dobra. Powinien być coś, co może przebijać tarczę.
Zabić Wiedźmina!
Dobrze. Teraz sprawdźmy, czy oni coś tu wyrzucili. Tak, wyrzucili. No i mi to zbierać. Zbierz wszystko. Zbierz wszystko. Weź wszystko. No jest. Dobra, tu otwarte? Otwarte. Gdzieś tu może być przejście. Ja kojarzę też, że gdzieś właśnie w jakimś domku było przejście, albo za jakimś domkiem. Więc wow, ale fajna zbroja. Skórzana. Kurde, ej. Przesuń się. Dobrze. Idźmy dalej. Czy to będzie tu? Gdzieś czuję, że jestem blisko. Przy okazji jeszcze pozbieramy tutaj wszystkie różne tam, wiecie, fanty. To w sumie tyle. Tu jest smok. Rozmawiaj, o. Do tego domku jeszcze przydałoby się. Kurde, teraz wszystko, tam wszystko zamknięte, tu wszystko otwarte. Dobra, nie będę narzekał. Czy to mogę wziąć? To wygląda jak tą książkę bym mógł wziąć, przeczytać. Czy tajne przejście jest za stodołą gdzieś tam i gdzieś tam. Dobrze, że to się szybko wchodzi, że to wszystko szybciutko się ładuje. Bez żadnych, wiecie. Dobra. Oreny, wow, całkiem sporo tych orenów tutaj zbieramy. Dobra, pogadajmy z nim.
O, kłaniam się!
O, tu nic specjalnie do gadania nie ma.
Zastawić przejście! Szybko!
Kurde, przestawili to przejście mi tu. Tu drzwi zamknięte.
To co, słuchajcie, tyle będzie na ten odcinek. Dzięki, że byliście. Jeżeli wam się podobało, to zachęcam do łapkowania i komentarzy. Napiszcie, czy wam się podoba ta seria. No mam nadzieję, że się podoba. No i co, do zobaczenia i do następnego odcinka. Hejka!